Siemanku, witam, witam w omówieniu Golden Spatula Cup dwa G S C, yy, które miało miejsce w ten weekend. Jak widzimy, w turnieju brał udział trzydziestu jeden Francuzów, czternastu Polaków, druga najliczniejsza nacja razem z Turcją, e, no do tego dziewięciu Hiszpanów, siedmiu Niemców i tak dalej, i tak dalej. E, co ważne, z Polaków grali tak. Shirkane, który był y, czwarty w poprzednim G S C, więc miał bezpośredni slot w tym G S C. Do tego czterech reprezentantów z Ultraligi, Stinky Abuser, Zbrojson, Alan Nakashi, czyli y, top dwa grup, każdej z grup po y, trzech kolejkach. Mm, no i do tego ludzie, którzy zakwalifikowali się z laddera, Kubikson, Lulu, Średni, Kacperski, Travis z E U W i z E U N Ja, Spotty, Left i Tyroke. Y, z Open Quali jeszcze można się zakwalifikować do turnieju, no ale w tej y, edycji nikt z Polaków się akurat nie zakwalifikował. No i pierwszy dzień, czternastu Polaków. I muszę powiedzieć, że wyglądało to, to całkiem dobrze. Co prawda dziesięciu Polaków awansowało, więc mi się wydaje, że jak na czternastu bardzo dobry wynik. Możemy być dumni. Mało brakowało też Alanowi, niestety, ale tutaj te ósme trochę zaprzepaściło szansę. dwadzieścia pięć punktów niestety nie wystarczyło. No i to samo niestety, Zbrojson jeden top cztery, żeby awansować, to za mało. Kacperski dwanaście punktów, Spotty dwanaście punktów, no nawet nie było blisko. sto trzynasta, sto szesnasta lokata, no i jest jak jest. No szkoda tutaj Alana, że wpadł, bo nawet po tych czterech grach było, była duża szansa, no ale niestety jest jak jest. No i Kubikson w końcu przełamał swoją klątwę i wygrał tiebreaki, trochę zmienili tiebreaki, specjalnie dla niego chyba. I liczy się teraz, kiedyś się liczyła liczba zwycięstw, ale teraz liczy się liczba zwycięstw i to daje jakby jedno zwycięstwo da, daje dwa punkty. I liczba top cztery, a liczba top cztery daje jeden punkt i tam pozostałe osoby miały chyba jedno zwycięstwo i jedno miejsce w top cztery, więc wszystkie miały trzy punkty, więc Kubikson, Kubikson awansował i z sześćdziesiątej czwartej lokaty przeszedł do dnia drugiego. No i do tego Nakashi, Shirkane, Left, Tyroke, ja, Shredden, Stinky, Travis i Luluś. No tutaj trzeba wyróżnić Lulusia, Travisa i Stinkiego z tego pierwszego dnia. Bardzo ładny performance, w sumie trzeci ja i Tyroke również. Pewny awansik do kolejnego dnia, do dnia drugiego. No i co do tego dnia pierwszego, to możemy sobie zobaczyć, kto odpadł, bo kilka osób już takich no, znanych na arenie międzynarodowej odpadło, między innymi Aka Wonder, Lyres, bardzo dobry gracz. No i tutaj dużo Francuzów podpadało, bo do tego odpadł też, kto to był? Giliosko, który długo był rank one nawet na E U W, znaczy wysoko na ladderze, Padebol, bardzo wysoko, Noel, z którym walczę na E U N o slot na M E A. Do tego odpadł też, kto tu znany, no Alan mówiliśmy, Mujiwara, tak samo, te również z E U N, z którym walczę, Mamene, mm, no tutaj pewnie niektóre niki kojarzycie, ale tak, Xperio na pewno, Armatruk, Bensak, Flouders, Lalana, Ketzer, no i Koko, jak i Darkest tutaj przegrali tiebreaki z Kubiksonem, jak widać dwadzieścia siedem punktów dużo osób miało, połowa przeszła, połowa nie mniej więcej. No i Kubikson jako ten sześćdziesiąta czwarta osoba weszła. Też blisko odpadnięcia był Kevin, czy Zyko, czy Auk. I to by było na tyle. Pierwszy dzień wygrał Slark, czterdzieści punktów, bardzo ładny performance. Petik był drugi, Jedusor trzeci i Sweller również trzydzieści siedem punktów. I pierwszego dnia, tutaj możemy jeszcze statystyki zobaczyć, najwięcej osób grało Warden Snipers. I co widać, całkiem niezły average. cztery czterdzieści trzy jak na to, jak często byli grani, ale no zdecydowanie lobby dominowali dueliści. Dueliści bardzo dużo gierek wygrywali. I poza tymi duelistami bardzo dobrze sobie radziła na przykład Lilia, ale z mythicami, nie Sage, bo Sage jak widać pięćdziesiąt average, no bez szału. Fated Syndra się pojawiała i co dziwo, moim zdaniem to cztery siedemdziesiąt pięć to i tak był lepszy average niż się spodziewałem. Czasami też jakieś gry wygrywały te Fated, więc jak się dało radę wejść w dziewiąty level, hitnąć z tego seta dwa Azira, to faktycznie te Fatedy potrafiły zaboleć. No Trickshot Flex pewnie przeważnie grani z Fortunki słabo, Umbrale też słabo, myślałem, że sobie lepiej będą radzić. Ghost i Zyra Zoe, ten znany build nowy, cztery Ghosty ze Star Weaverami. cztery czterdzieści siedem w porządku, Duelist Reroll, no dueliści yy, Cinderella, dueliści Reroll, nie ma znaczenia to i to sobie dobrze radziło. No i Garenik oczywiście, dwa osiemdziesiąt trzy, Legendary Flex, to zawsze będzie miał wysoki average, bo po prostu trzeba dożyć do tego Legendary Flexa, jak tak długo żyjesz, to już przeważnie masz dobrą lokatę. I Terrell Blades tak przeciętnie, no ale bardzo słabie sobie poradził pierwszego dnia Lucky Puffs, co ciekawe, aż sześćdziesiąt procent y, o, y, na dziesięć gier sześć razy ósme miejsce zajął Lucky Puffs, y, całkiem no słabo. Y, do tego sobie spoko poradził Bart, Reroll, Kog'Maw Reroll i, i to w sumie tyle. Tutaj jak chcecie możecie sobie zobaczyć mm, resztę kompozycji, zatrzymać i pójdziemy dalej. E, więc do drugiego dnia przeszło aż dziesięciu Polaków, e, co fajne. I drugiego dnia, no niestety, pożegnał się z nami Luluś po bardzo dobrym pierwszym dniu. E, mówił, że w tym drugim dniu niestety musiał grać często Lilię, jakoś takie te gry nie oddawały. No i dwadzieścia punktów sprawiło, że skończył na lokacie pięćdziesiątej czwartej. Odpadł również Nakashi, który dwadzieścia trzy punkty, no niestety tutaj dwa ósme w pierwszych trzech grach nie pomogły. Następnie Left po bardzo dobrym początku, pierwsze w pierwsze. W piątym i szóstej gierce zrobił ósme ósme i mając dwadzieścia dwa punkty po czterech grach, niestety te dwa ósme na koniec mu no, nie dały awansu, zajął czterdziestą szóstą lokatę i Tyrokę również, no początek niestety słaby i odpada, potem troszkę jeszcze walczył, próbował wrócić, jeśli tutaj by wygrał, pewnie by awansował, no ale niestety się nie udało, ale co yy, fajne, sześciu Polaków awansowało, w tym ja, jak widzicie, no trzydzieści osiem punktów.
Drugie, trzecie, pierwsze, pierwsze, pierwsze. Na koniec gierka dla widza Kogiem. <laughs> No i szybkie ósme, ale przynajmniej dzięki temu mogłem szybciej uciec na urodziny mojej panienki, bo akurat tego dnia miała urodziny, więc e, przyjemne z pożytecznym, tak jakby G S C odhaczone, więc można było iść balować. Do tego ład, bardzo ładny performance Kubiksona i Shirkena. Kubikson tutaj trzydzieści cztery punkty, Shirken pierwsze cztery gry fenomenalne, potem troszkę gorzej, ale już pewny awans był i tak, więc trzydzieści dwa punkty. Shredin również trzydzieści dwa punkty, no i tutaj Stinky Abuser i Travis dwadzieścia osiem. Travis po pięknym początku tutaj prawie jeszcze odpadł, ale udało mu się przejść dalej. E, I tyle. Mm, drugiego dnia e, wygrał solo Gesang, ja mimo tego ósmego zająłem drugą lokatę, co fajnie. Mm, I jeszcze kto tu odpadł drugiego dnia? No, sporo już tutaj znanych osobistości odpadło. Gobosteur, Voltariux, Elektro, bardzo znany gracz turecki. E, odpadł również Salvi, pewnie znacie Double, Luluś właśnie, o którym e, już opowiadaliśmy. Kenobi, Zoro, Loescher, Jedusor, Enzo, no, e, Opale, Auk, znani na arenie międzynarodowej nawet gracze, czy Tarteman, Cynar e, i nawet niektórzy uczestnicy Mistrzostw Świata. A i tutaj drugiego dnia trzeba było mieć aż dwadzieścia osiem punktów. dwadzieścia siedem nie dawało nawet tiebreaków. I te dwadzieścia osiem punktów dało awans. I tyle. Co do drugiego dnia, tutaj już snajperzy sobie trochę gorzej poradzili. Spadł average, ale tak samo duelistom trochę spadł. Ale nadal dueliści byli bardzo dobrzy. No Mythic, Invoker, Lilia. Jednak ludzie chyba zauważyli, że te Invokerzy z... są niby lepsi. Pierwszego dnia dużo lepsze statystyki mieli, bo był Mythic Invoker Lilia cztery zero sześć, ale tego drugiego, no jednak spadło aż do pięć, całkiem sporo. A Sage Lilia troszkę, Sage Lilia tak jak i pierwszego dnia, Fatedy te podobnie, no i Lucky Puffsy się odbiły, bo dwa dwa osiem, Garenik trzy czterdzieści, Legendary Flex. Możecie sobie tutaj popatrzeć, Umbrale trochę lepiej, Sage Flex trochę lepiej, ale to też wiadomo, że różnie bywa. E, tutaj przylecę wam wszystkim i możecie sobie zobaczyć. I do trzeciego dnia taka ciekawostka. W trzecim dniu mieliśmy najliczniejszą reprezentację. Francuzów zaczynało trzydzieści jeden e, pierwszego dnia, a do trzeciego dnia dostało się tylko pięciu. E, za to sześciu Polaków. Do tego dostało się pięciu Niemców i z siedmiu e, tam zostało ich pięciu, więc Niemcy też sobie bardzo dobrze poradzili. Do tego trzech Hiszpanów. E, I możemy być, myślę, zadowoleni z Polaków. Bardzo ładny performance. E, ja jestem dumny z siebie. Chłopacy pewnie też są zadowoleni ze swoich wyników. No, nie wszyscy oczywiście, bo Alan to, to na przykład był stawiany w, jed- w roli jednego z faworytów, ale myślę, że to i tak jest dobry wynik. No i drugiego, trzeciego dnia, no niestety, no się nie udało, no się nie udało. Ja zająłem dwudziestą czwartą lokatę po pięciu grach, niestety już y, odpadłem. Pierwsza gra, mm, Z lose streaka, następnie było loot subscription, dostaliśmy szpatułę na trzy jeden. Stwierdziłem, że wezmę sobie emblem, może coś mnie uratuje. Dostałem Dragon Lord emblem i zreforgowałem go w snajpera. I potem chciałem grać Ashkę, miałem Guinsoo, yy, miałem Spellcrita, myślałem, że może jakąś Syndrą z Ashką tam sobie pogram z czterema wardenami, ale niestety na rolldownie nie hitnąłem z żadnej Ashki, yy, miałem jednego Amumu, żadnej Illaoi, chyba żadnego nawet Nautilusa. Starałem się ratować jakoś Syndrą. Yy, na początku myślałem, żeby grać Syndrę, ale nie miałem żadnych łezek, do tego yy, Shredin zabierał mi na każdy karuzeli łezki, bo też chciał, myślał o tych fatedach. Potem nagle dostałem dwie łezki, więc chciałem trochę to uratować. Ale no niestety się nie udało, Syndra dwa, ale nie zupgrade'owany frontline i było ósme miejsce. No i drugiej gry bardzo szkoda, bo to był Garen, Garen Storage Champion. Eee, hitnąłem jakoś na cztery jeden, chyba rolując do trzydziestu. Ale niestety potem zeslamowałem itemy pod Morganę, nie dostałem żadnej Morgany do końca gry. I do tego Nautilusa dostałem w ostatniej rolce. Yy, rolując bardzo dużej ilości golda na ósmym levelu, nie, ma, nie mogłem przez to mieć, yy, grać sześciu wardenów na ósmym, no nie wiem, nie było tego Nautilusa. W ostatniej rolce yy, hitnąłem tego Nautilusa, trafiłem akurat na Ghost i Ghost trochę kontroluje tego Garena, nie byłem poprawnie też ustawiony. Illaoi dwa też nie hitnąłem chyba z tego, co pamiętam, więc szybko mi front pad, nastakowały się te duszki na mm, Garenie i niestety miejsce siódme. No pewnie można było lepiej zagrać na tą giereczkę trochę. Mm, jakieś itemy inne zeslamować czy coś, ale wydaje mi się, że przez to, że i tak nie hitnąłem tego szóstego Wardena ani Morgany, to by się skończyło i tak na jakimś siódmym miejscu. No po prostu unlucky. Potem dałem sobie nadzieję, wydaje mi się, że ta trzecia gra była bardzo ładnie zagrana, e, duelistami wygrana. Potem tutaj w tej grze zabrakło mi jednej tury, jednej tury, żeby dokręcić Eni trzy, domalować, bo miałem już osiem Eni. Po y, tym fajcie by się dokręciła Eni trzy i prawdopodobnie, prawdopodobnie byłby win, a tak, tak dokręcone lobby było, że skończyło się na czwartym. No i na koniec musiałem już e, jakoś ratować, wygrywać tutaj grę, żeby grać szóstą grę i być w top szesnaście. Zająć jakieś drugie, pierwsze miejsce, wziąłem snajper, y, augment pod snajperów i niestety no żadnych naturalnych upgrade'ów, y, żadnej Illaoi. Y, no i nie wystarczyło to. Zająłem siódme miejsce, zaryzykowałem, chciałem wziąć combat augment, i, a i tak bym grał z Lustrika. No i niestety, y, skończyłem na dwudziestej czwartej lokacie, ale no na to, co gra mi dała, y, wiem, że mogę wygrywać, mogę wygrywać, jak y, dzień jest dobry, to mogę wygrywać, więc y, na E M E A będę na pewno pozytywnie nastawiony, mm, lepiej się przygotuję, więcej trochę.
I, i dzie- dzień trzeci w G S C to jest do, bardzo dobry wynik. Następnie razem ze mną odpadł też Kubikson, niestety, podobnie osiemnaście punktów, dwudziesta druga lokata. No co, dwie ostatnie gry niestety nie pomogły Kubiksonowi. Taki i tyle, nie? Mm, następnie do tutaj w top szesnaście byli również Stinky Abuser i Shirkane. No i tutaj warto pochwalić i Stinkiego, i Shirkane'a w sumie, bo <clears throat> bardzo dużo punktów zbierają tych turniejowych. Tutaj to widzicie, są punkty osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt jeden. Shirkane po pierwszym G S C w top cztery. Teraz kolejny raz y, wysokie miejsce, dzień trzeci, piętnasta lokata, punkty zdobywa. Y, Stinky Abuser mimo tego, że cztery aż punkty więcej, to, to i tak lokata niestety tylko trzynasta, ale i tak dużo punktów zdobywa, więc y, brawo dla nich. Zabrakło trochę tych punktów, żeby dostać się do y, finałowego lobby, gdzie grało tylko ośmiu zawodników w siódmej grze. Ale mieliśmy dwóch Polaków w finałowym lobby, był to Travis i Shredin y, i jako jedyna nacja mieliśmy dwóch reprezentantów w finale. Y, no i niestety, Shredin nie dostał żadnego Yasuo przez całą grę, grając do duelistów, wzią-, biorąc kukłę, ee, biorąc kukłę dostał takie itemy, no nie najlepsze niestety, mógł grać tylko duelistów, dostał tego Lee Sina co prawda na e, piątym levelu, ale no ten Lee Sin bez sześciu duelistów niestety nie robił tyle, ile by robił mm, z sześcioma. Pewnie Shreddy mógł i tak lepiej zagrać, ale no troszkę już widać zmęczony był, tilted na tą kukłę, potem e, zgridował po wina, bo poszedł ten ósmy poziom, nie podrolował na siódmym levelu, żeby grać tych sześciu duelistów i niestety skończyło się na ósmym. No, nie, nie można zakładać, że nie znajdziemy żadnego Yasuo przez całą grę, nawet na rolldownie na ósmym, no bo Yasuo albo Irelię, no raczej z takiej ilości, co on miał, powinno się hitnąć, no niestety wydarzyło jak się wydarzyło. A też lobby było bardzo silne, bo był Prismatic na start i Travis, mimo tam dobrego spotu, myślałem, że zajmie może jakiś top trzy, nawet top dwa, bo grał Arkanistów. Niestety zajął tylko szóstą lokatę, chyba tam jakiś unlucky streak stracił, przez to, że oponent miał Moonstone'a mm, i zajął szóstą lokatę w ostatniej grze, co dało mu koniec końców czwarte miejsce, więc ma zagwarantowany udział w przyszłym G S C, co jest też e, dobrym znakiem dla niego. Ogólnie cały G S C wygrał Taplast, dwie ostatnie gry grał Fortunę, ciekawostka, w ostatniej grze zajął drugą miejsce, ale na dwa jeden wziął Tiny's Titan, zrolował do zera po chyba Kobuko albo Teemo, bo chyba miał Zoe Tristanę, coś takiego, że miał dwie Fortuny i brakowało mu albo, ch, o, miał chyba Zoe, Teemo i chyba brakowało mu Kobuko. Z dziesięciu golda albo nawet dwudziestu zrolował do zera, nie hitnął tej Fortuny, dopiero chyba na dwa dwa hitnął, a mimo to udało mu się wrócić dzięki temu yy, Tiny's Titan, wypłacił potem sporo No i wrócił. E, Chuso, bardzo ładny performance, top dwa. E, no i podium domyka Etre Infame z Francji. Ciekawostka też cała czwórka, która zajęła top cztery w tym G S C, w poprzednim G S C nie brała udziału nawet. E, I tutaj jeszcze wspomnę o tych punktach, o których mówiłem, że Shirkane bardzo dobry występ w pierwszym G S C, bardzo dobry w drugim G S C i jest na drugiej lokacie za Arzo, jeśli chodzi o qualifier pointsy. E, a z tych qualifier pointsów można się dostać bezpośrednio na E M E A po trzech G S C. Jak widzicie, jest tutaj szesnaście slotów. E, no i Shirkane prawdopodobnie, jeśli zagra w kolejnym G S C, e, no to duża szansa, że już będzie brał udział w Mistrzostwach Europy. Do tego te punkty są też ważne, bo potem, e, można, e, wywalczyć nawet Worldsy, jeśli będziemy mieli ich wystarczająco dużo po trzech spatulach i po samych Mistrzostwach Europy. Tutaj, y, Stinky Abuser kolejny dobry G S C i sto czterdzieści siedem punktów, więc, y, jeśli kolejne G S C dobrze mu pójdzie, y, to bardzo możliwe, że też zagra na E M E A. E, no i to by było na tyle. Ja ślicznie dziękuję. Golden Spatula, tutaj widzimy wyniki, yy, ostateczne. E, dajcie znać, czy w sumie podoba wam się takie podsumowanie, czy nie. Wiem, że trochę późno, e, no ale jak sam grałem, to też nie było kiedy indziej jakby tego zrobić. Do tego, e, bardzo długi weekend w sumie, dużo się działo, jak nie imprezki, to G S C. Ale ja dziękuję. Swoje gierki dodam w sumie, dodam całe dnie, tam po prostu wytnę te przerwy pomiędzy grami i zobaczę, jak to będzie się oglądało, e, czy będę dodawał po następne G S C też, czy nie. E, dziękuję, życzę miłego dnia, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, suba czy coś. E, zapraszam na Twitcha, Instagrama, trzymajcie się, cześć, pa!